Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, no a to jest Tęczowa Kraina, tak, sezon 4, dokładnie tak, rozpoczynamy sezon. Ten pan coś dziwnego mi robił i boję się szczerze tych gości, o tutaj jakieś same zboczeńcy, widzicie. Ogółem tak, co się dzieje? Tutaj mamy parę nowych modyfikacji, znajdujemy się w tej chwili na spawnie Tęczowej Krainy sezon... Co to? Ryż, aha. <laughs> Dobra, ryż na ziemi, spoko. Tak wygląda spawn, to jest chatka hobbita, którą budowałem wraz z SkateCowem. Dostałem tu takie itemy na start... Oj, Skype, sorry. Dostałem takie itemy na start, ponieważ pomagałem w budowaniu i tutaj tak pozdobywałem <laughs> 60 doniczek, nie wiem po co mi to, ale okej. No i tak wygląda spawn. Tutaj Sergier, który nie wita tu od lat, kto z piosenkę słuchał, nie? Spoko. Co to? Hehe, patrzcie się, walka. Śmierć i życie. Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Co za trollolo. Dobra. Co tu jest w ogóle za syf? Tak, tu jest spawn, tutaj są zasady, tak. Jeśli chcecie się dostać na serwer, musicie napisać do SkateCowa, jego Skype to chyba Skate Krowa bodajże, czy jakoś tak. Musicie napisać do niego, ale najpierw musicie zobaczyć film rekrutacyjny tam z którychś sezonów. Musicie mieć mniej więcej 100 widzów, jakoś tak, ogarnięty kanał, miniaturki i jakoś tam filmy z Minecrafta oczywiście i jakoś inaczej się możecie też wyróżnić, więc tutaj możecie pisać do SkateCowa, jeśli chcecie się dostać na ten serwer, który jest z whitelistą. Jeśli nie macie premium, no to nic nie szkodzi. No i tyle, bo tyle z oprowadzania, bo wiecie, później się każdy mnie pyta, czy dodam go na serwer, jak to nie jest mój serwer. Dobra, także tak tutaj to wszystko wygląda. Ja sobie tutaj na kółeczku ustawiłem od myszki po prostu zmianę jakby tych pasków. Także no, rozpoczynamy przygodę. Ten odcinek będzie nieco skracany. Po cięciu, które będzie już za niedługo, będę nagrywał z Skate'em, także on się już tam prawdopodobnie ze SkateCowem, jak nie jest jeszcze z kimś innym, więc tak. Dlaczego po cięciu? Ponieważ ja chcę się gdzieś osiedlić, a po prostu dużo osób z tęczowej krainy idzie za mną. What?
On mnie bije. Sorry, okej. Idzie za mną i wtedy później mieszka koło mnie i mi się to nie podoba. <laughs> Dlatego ja się będę chciał odosobnić i się gdzieś wkopać i nie powiem gdzie. Dlatego będę musiał też zgasić spawna. Także tak, myślę, że w którymś kierunku chyba się udam. Także teraz będzie cięcie i widzimy się już tak w mniej więcej wykopanym miejscu lub jakimś fajnym miejscu na mapie. Także no, więc widzimy się za chwileczkę. Dobrze, a więc witam was już ponownie. Tak się ma okolica, już koordynaty podałem, ale niestety ja i tak tu nie będę mieszkał. Hehe. Nie no, może będę, może nie. Kto to wie, ale nie chcę, żeby się ktoś tu wybudował koło mnie. Dobra, więc tutaj jest modyfikacja Magica czy coś takiego. Jest ze mną Skate już od połowy odcinka. Przywitaj się.
Cześć.
I tutaj mam dwa scrolle, zobaczymy, co tam. Miałem Lightning, dostałem kiedyś i Earth, czyli ziemię i pioruny, nie?
Ja mam tego ognia, lodu, wody.
Dobra, zobaczę, co to mi da. To mi dało Arcane, nie wiem, co to jest. A to? Fire, okej. Okej. Zastanawiam się, ludzie, <laughs> gdzie się wybudować, bo tutaj mi już się pytają, gdzie ja mieszkam, bo chcą oczywiście koło mnie.
Ciebie tak lubią takie pletki.
<laughs> Ej, tu są grzybki, tu chyba się zamieszkam, patrz, wezmę sobie te grzyby. Flat musz chorobę.
Gdzie ty polazłeś? Gdzie ty polazłeś?
Busz chorobę, tepnij się.
Zrobię dziennie.
Tepnij się.
PP, wojownik gej.
Chyba ty. A więc tak, tutaj jest pan właściciel serwera, proszę mi nie pisać w komentarzach już nigdy więcej.
Rekrutacja na moim kanale.
Tak.
Spoko.
Tak. No po co tu wszedłem?
Nie wiem. Ja tak idę z tobą, gdzie ty idziesz?
Dziurga. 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 Dobra, zastanawiam się, gdzie się wybudować. I chyba wam to...
Mówiłeś 5 minut temu. Mówiłeś 2 minuty temu, że gdzieś tam. Przy grzybkach.
No może. <laughs> Cicho. Dobra, ale wiesz co? Będę przycinał materiał.
No.
I wiem, co zrobić, żeby było nie widać koordynatów później. <laughs>
Zakryć pychłe.
No tak, fajne coś zrobię, zobaczysz.
Takie F3 teraz.
A co właśnie można z tego bambusu zrobić?
A włączyłeś ten?
River Cane.
Włączyłeś... Co?
Lol, barwnik można zrobić z tych grzybów.
I brązowy wiem.
A to River Cane? A to są jak sticky, czyli patyki. Aha, spoko, będę miał farmę patyków. Dobra, wezmę sobie to, będzie barwnik, hehe. Grzybole. Ej, co to za klocek latający?
O. Co? To jest ten...
Klocek latający.
To są chyba truskawki.
Ale tam, klocek latający, patrz tu.
O, truskawki. Gdzie ty go masz?
Tu.
A, Skyblock.
Tak. Skateblock, hehe.
Czekaj.
Skateblock.
Niepotrzebne itemy. Coś na żelazo?
Dobra, co?
Żelazo? Żelazo, żelazo.
No. Widzicie, taki hojny na odcinku.
Co?
Nic.
Mam tylko.
<laughs> Dobra, jem burgera, w ogóle idzie do nas napalony chłopak, uważaj. Hehe. He, ale kooperacja.
Rzuciłem ci tutaj mega dużo żelaza.
Wow, nie no, kurde. Pełen podziw. Dobra.
Masz ten. Ja chcę, ej, masz tutaj, rzuciłem ci coś. Zobacz, co znalazłem.
<gasps>
Mam jeszcze takie dwa.
Staki dwa?
Nie, dwa te bloki jeszcze.
Aha. Dobra, więc ja myślę, że się tu wybuduję.
Muszę zrobić... Tutaj? No fajnie.
Koordynaty z... No. Tylko tu trzeba będzie to...
Chodź w minus...
<laughs> Nie! Co za troll. Widzicie, ja tu chcę się uchronić przeciwko pladze zwanej Frojciakowo, Anchenowo i Innowo. I bo tak, bo ja nie chcę tworzyć slumsów jakichś, żeby się koło mnie tu budowali. <laughs> Także tak to wygląda sprawa na tęczowej. Jestem takim fejmem, nie?
Jakiś cave.
Tak. Dobra, więc ja tu takie coś buduję. Nie wiem, co tu jeszcze będzie.
Robisz cięcie czy coś?
Czy... Nie wiem, może to przyspieszę lub cięcie. Lub zostawię tak, jak to teraz jest, bo tutaj tak barwnie komentuję. Patrzcie, kopię kobla. Kolejny, kolejny przekopałem. Patrzcie, jak barwnie komentuję.
Ej, to masz kanion. Wiesz o tym?
Spoko. Dobra, mam tu bloki, które dostałem tam budując tego chatkę hobbitów, co wam już mówiłem.
Masz taki mini kanion. A dostałeś.
Tak.
Ukradłeś.
Tak, tak. Dzięki, Krzysiu.
Tak.
Pozdrawiam Krzysia, który mi zadzwonił na Skype'ie na odcinku. Dzięki.
XD, XD.
Nie no, po prostu super.
On wbił na TS-a. On wbił na TS-a ten. Ja miałem nitro włączone. Ja gadałem sam do siebie.
Aha.
On powiedział, nikogo nie ma, to idę.
Super.
Wyszedł.
Geniusz. Dobra. Czy masz może stone'a?
Masz tą brika. 31.
<laughs> Nie, nie chcę.
Nie chcesz?
Nie.
I ładny.
Dobra.
Amerykański.
Aha.
Masz drewno?
Dobra.
A w sensie crafting?
Nie.
A co masz w rączce?
Drewno.
No właśnie.
Ale nie crafting.
No to masz drewno. 4 drewna, 3 wydeczki.
Masz jeden.
Cztery deski.
Rzuciłem ci. No jeny, jaki dociekliwy. Cztery deski, cztery deski.
Cztery deski, cztery deski.
Cztery deski, coś ci tam strzeliło w tle, jakby ktoś ci walnął w szklankę.
No to wjeżdżam motorem.
W szklankę ci ktoś tam walnął. Nie kłam.
Nie skrankę, tylko ten, od motoru. Alarm.
Nie kłam. O, alarm!
Nie kłamie.
Widać, co Skate robi. Pam, pam, pam.
Wiesz, ja mieszkam w mieście, to wiesz. Swag.
Swaga, swaga. Dobra, ludziska, ja tu buduję takie pierwsze, że tak powiem, poziom tej całej budowli. Już ludzie po egzaminach, więc będzie więcej filmów, hehe, a i tak były codziennie. Ferytus wyje na egzaminy. <laughs>
To wygląda jak ta chata.
YouTube ważniejszy. <laughs> Dobra. A w ogóle jak są matury, to wiesz co oznacza matura na YouTube? Brak nagrywania.
Nie. Aha.
No, dosyć dużo jest youtuberów, którzy przez maturę przestali, znaczy no, mieli taką obsuwę. Choćby Minecraft Polska, nie? Pamiętasz? Nie wiem jak teraz, czy on ma dalej tą obsuwę.
No coś tam mówił, pamiętam.
No, <laughs> pamiętam jego live w ogóle. Ej, masz może pochodnię redstone'ową? Czerwoną chciałem powiedzieć.
Czerwono, mam redstone.
No to daj.
Swag.
Ej, widzę twoje oczy. <laughs> Lol.
Twoje czarne oczy.
Swaga, swaga. Tak.
Fajnie wygląda.
Nie.
Jak ktoś cię bije, to ci ten. To zmienia się ta rig twarzy.
Penis.
Jest taki smutny.
Penis. <laughs> Co?
No tak.
Co? Co? Nie kłam. Ja wiem, Skate, że ty lubisz bardzo kłamać, ale to już takie nietypowe dla takich młodocianych krówek. Co?
Albo nieraz się ten buguje ten noc i takie drgawki są.
Aha.
Żeby ci było zimno.
<laughs> Super. Ta informacja po prostu odmieniła moje poglądy seksualne, co?
No wiem. Wiesz, że to nie wygląda za ładnie.
Dobra, ale to jest pierwsza baza.
Moja pierwsza baza to jest skrzynka przy drzewie.
Aha. Super. Ale wiesz, że to będzie poziom niżej, niżej, niżej. Widzicie, jak hejtuję, jak hejtuję.
A wiesz, ja sobie zrobię takie coś jak na sezonie 3,5.
Nie kłam.
Takie dupne poziomy.
Nie kłam. Nie kłam.
Nie kłam.
Nie kłam.
Ja zaraz będę kopał.
Mi się tam podoba to, co wybudowałem.
Nie znasz się.
Ty jesteś zły. Kapuśniak. Co?
Ej.
Co? Nic, hehe.
Okej.
Co? Co?
Patrzę na ten swag.
Nie.
Swag. Swag.
<laughs> Jak się jeszcze tak schylił i się tak patrzy na mnie.
Swag. Swag.
W ogóle ludzie planuję, że ten sezon będę częściej robił odcinki niż live'y. <gasps>
Odwrotnie teraz?
Tak.
0 live, 0, 1000 odcinków?
Tak. Chociaż może parę zlobię.
Lubię.
Dobra, ludzie, nie wiem, co ja buduję.
Lubię.
Pełno tu grzybów leży. Tu będzie taka moja baza number one.
Co?
I...
Ej, obok ciebie jest ten.
Frojdzia chciałeś powiedzieć, co?
Ten do zakręć. To coś.
To weź mi to daj, to ja sobie to coś odblokuję na odcinku jeszcze.
I to ma dungeon, widzisz to?
Gdzie?
Tam jest dungeon.
Czekaj.
Taka piramida.
Czekaj.
Widzisz?
No, coś widzę.
Jest ten podziemny.
No, widzę. <laughs> Widzę. Na mapie widzę.
Tam jakieś drzewa dupne.
Buzię widzę w tym tęczu.
Widzisz te drzewa? Po prawo? Takie dupne.
Ta, widziałem tam.
A fajnie to wygląda.
Fajnie, no. Dobra. Hopy i dziewczynka... Co?
Skinkiewicz.
Trynki... No, wolał chyba... Dobra, <laughs> nieważne, nie wnikam. Skate'y, hehe.
Białe grzybki.
Dobra, swagger, swagger. Swagger. W ogóle ludzie, w tym sezonie tęczowej krainy nie. <laughs> Co?
To.
W tym sezonie tęczowej krainy jest dużo żarcia, więc będę robił jakieś farby. Tutaj jest tylko takie moje...
Będziesz robił zrobisz kuchnię, będziesz gotował. Będzie ten siemanko, witam w mojej kuchni.
Tak. W mojej górni, tak. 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 Tutaj tylko będzie... O, patrzcie się, mam beczki. Beczki mam nawet. Będę mógł sobie robić piwo.
To mam ten. Wiesz co mam?
Piwo. Co?
Tego lodu, to zaklęcie. Mogę ci oddać.
Ty chyba masz lodu. O, i ludzie, mam tu pomysł. Mam tu pomysł, co? Tutaj chyba sobie wybuduję taką wieżę. Bo to fajna, fajna górka.
Nieprawda.
Fajna górka taka uformowana jest.
Nieprawda. Nieprawda.
Specjalnie, żeby... O, tam patrzcie się, dwie świątynie, co odblokowywują nam. Dobra, ja dam do nich płynem. Na koniec odcinka wam...
Nieprawda.
O, ja nie pokazałem kordy. <laughs>
Nieprawda.
Cicho. Bo wiesz, ja bym specjalnie zakrył później te z Ray minimapy, ale to będę musiał jakoś zapamiętać to.
Potem zapomnisz.
W ogóle patrzcie, jakie fajne animacje i w ogóle... Aha, jak płynę, to mój miecz lewituje.
No tak jest, jak masz ten dwa miecze.
Brawo. To ma sens.
Mam dla ciebie prezent. Prezenty.
Dobra, ja tam zaraz podpłynę do...
Masz.
No.
Masz. Weź, czemu płyniesz tyłem? No.
Nie wiem. <laughs> Dobra, poklepię. Co?
Masz, bo to już mam odblokowane.
Czemu nie mogę tego użyć?
<laughs>
Czemu nie, co? Czemu nie mogę tego użyć? O!
Jak nie możesz, to masz... Jak nie możesz, to masz odblokowane.
No ja też to mam. Cold mam teraz. A tam są jeszcze, czekaj, trzeba zobaczyć.
A trzymasz.
Co to jest? Patrz, co to jest? Jakieś dziwne?
To.
A, ryż.
To jest ryż. Z czego się robi olej.
Aha, no to fajnie, bo już mam to, ale...
Olej plus na przykład jajko, znaczy...
Muchomori! No, ja no wiem. Muchomori! Ej, tu powinny być twoje krówki, znaczy tu powinny być skate'y. Kurde, <laughs> też tu wpadłem.
<laughs> Liści.
GG. Dobra, trzeba iść po ten. O, patrz, 3 świątynie. Jej. Okej, myślę, że ten odcinek nie jest jakiś przedłużony zbytnio.
Zbieram...
A co by było, jakbym rozwalił kawałek tej świątyni przed zebraniem tego?
Nie wiem, sprawdź.
Nie chcę.
Nie, nic.
Dobra, water mam skill, w sumie na wodzie był, hehe.
Ja mam shield.
Co? Shield, czyli tarcza.
Shield.
Dobra, tamten jest mój, tam dalej.
Też to mam odblokowane. Masz to.
Czekaj.
Masz.
<laughs> Widziałeś to?
Co?
Ściąłem drzewo i spadł na mnie ten.
<laughs>
No. Shield, dobra. A co?
Widzę, jeszcze widzę dwa.
A ty, no ja też, ale nie mogę sprawdzić tego jednego. Bo bym sprawdził, co, bo mam go już odblokowanego, a wiesz, sprawdziłbym, co on mi daje.
Tego co? To trzeba zrobić tą książkę. Ale żeby zrobić tą książkę, trzeba mieć ten.
Dobra, już mam je odblokowane, chcesz?
Ten pył taki. A wiesz, czego się robi ten pył? Co to jest?
Z ciebie. Ze stworów chyba wypada jakaś szansa jest, nie?
To.
Tak? A z wszystkich?
Jakiś... Chyba wszystkie chyba. Chyba.
Kurde, żarcia nie mam. O, ryżu dużo. <laughs> Ryżu dużo.
Ja mam 5 miężga.
Da się jeść ryż, hehe.
Żarcie.
O, deszcz pada. Dobra, ludziska, zbytnio już nie przedłużając, żegnam się w tym miejscu oto z panem Skate'em. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Tak, widzimy się w kolejnych odcinkach z Tęczowej Krainy sezon 4. Także tutaj właściciel serwera. Pożegnaj się, Skate.
To... Jeździ. Papa.
<laughs> Cześć wam, papa. Rzuć kotletem w kamerzystę.
Czekaj, gdzie to jest?
<laughs> Dobra, cześć wam.